Zwróćcie uwagę na inne przykłady z dodawania. Czasami dodając do siebie, oczywiście mając jednakowy mianownik, licznik do licznika, trzy plus sześć otrzymam dziewięć. W mianowniku oczywiście mam siedem. Ale co to jest? To jest ułamek niewłaściwy. To jest niewłaściwe, żeby tak siódemka dźwigała dziewiątkę. Postarajcie się zrobić z tego ułamka niewłaściwego liczbę mieszaną, to go odciążę. Ile się w dziewiątce mieści siódemek? Jak komuś jest trudno, pamiętacie z poprzedniej lekcji, można wykonać dziewięć kresek. Jeżeli ktoś nie potrzebuje kresek, może w pamięci. W dziewiątce mieści się jedna siódemka. Ile zostanie reszty? Dwa. Zostanie reszty dwa z siedmiu. Staramy się, żeby nasz wynik był liczbą mieszaną i ułamkiem właściwym. Proszę następny przykład. Mam ułamek pięć ósmych dodać siedem ósmych. Razem dwanaście ósmych. Ile się w dwunastce mieści ósemek? To jest ułamek niewłaściwy, dlatego się pytam. W dwunastce się mieści jedna ósemka. jeden razy osiem to osiem. Ile mi brakuje do dwunastu? cztery. Czyli zostawiam ułamek, liczbę mieszaną cztery ósme. Inny przykład. dziesięć dodać sześć to jest razem szesnaście. Mianownik zostaje bez zmian, szesnaście jedenastych, ale to jest znowu ułamek niewłaściwy, jest za ciężko. Ile się w szesnastce jedenastek mieści? Jedna. szesnaście odjąć jedną jedenastkę zostaje pięć. pięć jakich? Oczywiście, że jedenastych. Zobaczcie, że mianownik już pozostaje cały czas bez zmian. Tak samo tutaj. Tylko ułamek został odciążony. To wszystko.